Patche dnia pierwszego ważące tyle co 1/4 gry, glitche i bugi na każdym kroku, ledwo działające lub niegrywalne serwery, braki w podstawowej wydawałoby się zawartości, mikrotransakcje i content ukryty za ścianą płatności. W taki sposób przez ostatnie lata prezentują się premiery gier największego kalibru AAA, a nawet, jak to już sami wydawcy mieli czelność zasugerować, 4A. Co po namyśle wydaje się być na miejscu, bo jest to dokładny opis reakcji na pierwsze odpalenie takiego tytułu. Skąd więc bierze się ta rosnąca tendencja wydań, które można by porównać z wypadkiem samochodowym na autostradzie do piekła i czy istnieje jakiś sposób, aby jako indywidualny gracz zmienić obecną na rynku sytuację? Zapnijcie pasy, trzymajcie przekąski, bo wchodzimy właśnie w strefę mocnych gamingowych turbulencji. Kto z Was pamięta czasy, kiedy przy premierze wyczekiwanego tytułu lecieliśmy do sklepu z nadzieją, że jeszcze zastaniemy tam wymarzone pudełko i po powrocie do domu, ładując srebrny dysk w napęd, mogliśmy zakładać, że wszystko będzie działało jak należy, a cała zawartość gry stoi przed nami otworem. Niestety na dzień dzisiejszy wydaje się to już być tylko zamglonym reliktem przeszłości, ponieważ coraz częściej zaczynamy spotykać się z praktykami, które powodują, że mamy ochotę zmienić nasze hobby na dzierganie czy inne zbieranie grzybów. Najświeższym tego przykładem i powodem, który popchnął mnie do nagrania tego materiału, jest premiera Dragon's Dogmy 2, wydanej przez studio Capcom. Podczas oglądania kolejnych materiałów na ten temat moja gęba zbliżała się coraz bardziej do zakurzonego dywanu, nie mogąc uwierzyć, że takie podejście staje się rzeczywistością. Jeżeli ktoś jest niezapoznany z motywem, to w dużym skrótowcu Dragon's Dogma jest RPG-iem single player i jest to bardzo istotny fakt, na którym chciałbym, żebyście się skupili, który wraz z premierą okazał się posiadać niewspomniane wcześniej przez Capcom mikrotransakcje ułatwiające początkową rozgrywkę. Z feature'ami takimi jak możliwość szybkiej podróży po zakupie specjalnego przedmiotu lub co u mnie spowodowało oplucie ekranu smartfona, pozwalające na dobrowolną zmianę postaci, z którą w innym wypadku byliśmy związani aż do momentu odblokowania takiej możliwości po godzinach rozgrywki.
Muszę, uwaga, zapłacić szmal, żeby usunąć postać i stworzyć nową. A to mniejsza z tym. W grze można trafić do więzienia i możesz kupić klucz, który z niego uwalnia. W grze single player.
Pomyślicie skandal, niedowierzanie i kto w ogóle na to przyzwala? A ja w tym momencie kieruję palec w waszą stronę, Ponieważ jednym z powodów, które za tym stoją, są znane nam wszystkim pre-ordery. Pre-order, czyli możliwość kupienia tytułu przed jego właściwą premierą, jest praktyką, która pozwala wydawcom na wypuszczanie coraz to bardziej dziurawych i naszpikowanych kruczkami produktów, z którymi my, jako konsumenci, musimy się później użerać. No bo powiedzcie mi, dlaczego by wkładać starania w dopinanie produkcji na ostatni guzik, upewniając się, że serwery będą śmigały jak należy i będą w stanie utrzymać początkową bazę graczy, czy poświęcać dodatkowy czas i w wyniku nakłady pieniężne na ostatnie testy, skoro już miesiące przed premierą kabza została mocno nabita, nieważne od późniejszej recepcji. Tylko głupi albo uczciwy, czyli głupi, nie skorzystałby z takiej zesłanej prosto od Plutona opcji. I nie chronią nas od tego nawet przedpremierowe wysyłane kopie recenzenckie, bo jak się okazuje, mogą one nie zawierać tego, co później jest integralną częścią wpływającą na rozgrywkę, lub sami recenzenci są objęci klauzulą niepozwalającą na wystawienie dokładnej opinii.
Jak można tak zrobić, nie? Nawet ja już nie mówię, że klientom, ale recenzentom podsyłasz egzemplarz gry, nie informujesz w ogóle o mikrotransakcjach. Nie ma słowa, nie ma nic w sklepiku, nie ma opcji. Ludzie, którzy kupują preordery, też nie wiedzą, że będą mikrotransakcje w grze.
Za to uwierzcie mi, późniejsze negatywne recenzje i fala hejtu mają już w oczach wydawcy małe znaczenie. Myślicie, że siedzą oni przez to niczym sknerus w swoim skarbcu, jak chlip, chlip, nasza nowa produkcja ma 40 na Metacriticu i dostała 7 na 10 od IGN. Ach, czas chyba wracać Maybachem do willi, wypłakać się żonie i przytulić rasowego kota. Tym bardziej należy dodać jeszcze, że w erze cyfrowej sprzedaży nie ma mowy o tym, że produktów fizycznie zabraknie i nie będziemy mieli dostępu do gry przez następny miesiąc. Przez co preordery tracą coraz bardziej na ich oryginalnym założeniu. I tylko nie mówcie mi o przekonującym was fakcie, że wraz z premierą będziecie mieli dostęp do dwóch skórek broni, kości do powieszenia w wirtualnym pojeździe i zestawu audio pierdół w głównej postaci, bo zerwę boki śmiejąc się do rozpuku i nie będę w stanie odpowiedzieć na wasz komentarz. Powiedzmy to wszyscy głośno. Nie będę kupował preorderów. Takie podejście to jeden ze sposobów na zmuszenie wydawców do włożenia dodatkowej pracy w ich tytuł, tak żeby realnie ktoś chciał inwestować w nie swoje ciężko zarobione pieniądze. Ale niestety jest jeszcze jeden, coraz bardziej popularny motyw, przez który pomimo wydania złotówek na pełnoprawny tytuł, dostajemy go dziurawego jak ser szwajcarski.
A mówię tu oczywiście o tak zwanym live service. Live service pozwala twórcom na dodawanie zawartości i grzebanie przy już istniejącej wraz z kolejnymi miesiącami cyrkulowania gry na rynku. I coś, co na pierwszy rzut powinno być jak najbardziej pozytywną rzeczą, jakby kto nie chciałby nowego kontentu wychodzącego do swojej ulubionej gry, żeby ciągle była świeża w tym samym czasie z możliwością naprawiania istniejących w niej błędów. Staje się kolejnym sposobem na cyckanie graczy na każdym kroku i możliwością wypuszczania niedopracowanych, wybrakowanych wręcz tytułów. Jest to problem, który powraca do nas coraz częściej niczym bumerang i jak najpierw tyczył się głównie gier multiplayerowych, tak coraz częściej zaczyna dotykać również tytułów nastawionych na pojedynczego gracza, który może nie chcieć, aby jego zabawa była ciągle podpięta do neta i wymagała aktualizacji za każdym ponownym odpaleniem. Byliśmy świadkami zbyt dużej już ilości przypadków, gdzie ta możliwość powodowała zbyt pochopne wydawanie tytułów, ze względu oczywiście na rozpuszczające się pieniążki i dosłowne łatanie ich w locie, co często kończyło się tym, że tytuł gryzł piach w pierwsze kilka miesięcy po premierze. Live service traci na atrakcyjności w momencie, gdy użyjemy go w innym kontekście, bo wyobraźcie sobie, że zamawiacie hamburgera z waszej ulubionej restauracji, przychodzi on do was po dwugodzinnym opóźnieniu w zatłuszczonej, zgniecionej torbie, otwieracie więc pudełko, a tam smutna bułka z kawałkiem sałaty pomiędzy i dołączoną obok notką, że mięso, ser, pomidor, cebulka i sosy będą dosyłane do ciebie na przestrzeni kolejnych tygodni, oczywiście za drobną dopłatą. A najśmieszniejsze i najdziwniejsze zarazem w tym wszystkim jest to, że tak wielu graczy przystaje na to, wpieprzając tą suchą bułę i jeszcze wmawiając innym, że im to smakuje. Bo prawda jest taka, że w wielu przypadkach robimy to sobie sami, wydając kolejne pieniądze i trzymając się nadziei, że może tym razem wraz z premierą naszej ulubionej serii nie zostaniemy załadowani od tyłu i że będziemy mogli po prostu dobrze spędzić następne kilkanaście godzin przed monitorem czy innym OLEDem. I dlatego też gry pokroju BattleBit Remastered, Lethal Company czy Palworld w momencie premiery i tygodnie po osiągały rekordy grywalności, bijąc na głowę ich wielkie, poważne odpowiedniki, ponieważ serwowały one kompletną rozgrywkę, którą gracze mogli cieszyć się od momentu zakupu, bez pompowania baloników i serwowania pustych obietnic. Ten materiał jest najzwyczajniej w świecie pewną prośbą do ciebie, widzu, żebyś z głową podchodził do swoich następnych growych zakupów. Może zastanowił się chwilę, poczekał parę tygodni, obejrzał kilka recenzji, żeby na końcu przeznaczyć pieniądze i co ważniejsze swój bezcenny czas na twórczość, którą naprawdę chcesz wspierać. Ponieważ koniec końców to my wybieramy, w jaką stronę pójdzie nasze wspólne hobby. Jakim są gry wideo. I jak zawsze, dziękuję za uwagę.
Wjeżdżam se na drogę jak na morze.
Proszę, nie dzwoń do mnie, bo jestem na torze. Zatrzymałem czas, ciągle myśląc o kolorze. Ona podziwia mój blask.